Czuwaj. Kochani, przyszedł czas, aby poinformować Was troszeczkę bliżej, jeżeli chodzi o nasze zapowiadane ognisko harcerskie. Kochani, zapraszamy całym naczelnictwem, gdzie będziecie mogli poznać wszystkich druhów i druhny, bardzo serdecznie suwerenów na ognisko harcerskie, które będzie 3 sierpnia. Zbiórka o 15:30, rozpoczęcie o 16:00 w Otominie koło Gdańska. Informacja będzie się zaproszenie dla Was wyświetlało. Proszę o zgłoszenia przesyłać na maila, który jest tutaj podany w zaproszeniu dla Was. Blisko miejsca noclegowego, przepraszam, ogniskowego jest hotel Otomin. Będziemy mogli zarezerwować odpowiednią ilość pokoi, jeżeli będą przyjezdni z daleka. W zaproszeniu jest też podana informacja, czy przyjeżdżacie od 1 sierpnia do 4, czy tylko na ognisko. Dlatego prosimy o zwrotną informację w mailu i zgłoszenia. Tak. Co dalej? I będziemy się również kontaktować co do zakupu biletów, jeżeli ktoś przyjedzie pociągiem, instrukcje do jazdu do hotelu Otomin. Tam znajduje się, jeżeli przyjeżdżacie tylko na ognisko, są parkingi, jest jezioro, jest las. Jeżeli hotel, również pomożemy w rezerwacji. Ponadto, jeżeli przyjedziecie, tak jak mówiłam na live'ie u kolegi, od 1 sierpnia, możliwość poświęcenia dla Was tylko czasu, aby oprowadzić Was po Gdańsku, po Trójmieście, harcerskimi ścieżkami międzywojennymi drugiej RP, albo też atrakcje, tak jak wspominałam, jarmark dominikański, muzea, można popłynąć statkiem z Gdańska na Hel i z powrotem, albo Białą Flotą, albo galeonami. Można też popłynąć na Hel albo pojechać na Hel samochodem lub pociągiem. Pociąg jest tańszy. Kochani, proszę o jak najwięcej informacji w mailu zwrotnym.
Jeżeli chodzi o przyjazd pociągiem, dlatego że w danej godzinie będzie czekać instruktor na Was przy dworcu głównym w Gdańsku, żeby Was dalej dowieźć do miejsca ogniskowego. I oczywiście informacje też będą potrzebne, jakie bilety będziemy musieli zakupić, stąd wcześniejsza ta informacja. Czy to będą całodobowe, czy to będą ulgowe, czy będą normalne, czy jeżeli będzie to opieka nad niepełnosprawnym, to wtedy za darmo. Następnie, co kochani jeszcze? Wyjaśnione darowizna na zakup czego, tak? Czyli zakup drewna, napoje, woda, kiełbaski, drewno na opał i wydrukowanie materiałów harcerskich, w tym śpiewnika, bo będzie też na ognisku obrzędowym, pośpiewamy sobie troszkę, także otrzymacie te materiały. Natomiast po ognisku obrzędowym to już będzie troszeczkę inaczej, ale tak jak prosiłam w mailu, przepraszam, w poprzednim live'ie u kolegi, nie będzie alkoholu i proszę tego nie zabierać ze sobą. W inne dni proszę bardzo, ognisko obrzędowe i po ognisku nie. Jeżeli będą palacze, to dopiero po ognisku obrzędowym. Bardzo o to proszę. Po obrzędowym możecie palić, wtedy nie, bez problemu. Także kochani, tutaj jest zaproszenie dla Was specjalnie. Informacje, jeżeli będziecie mieć jeszcze pytania, to w mailu proszę również je zadać, tak? Będę informowała Państwa inaczej, odpowiem na pytania związane z ogniskiem harcerskim lub przyjazdem od 1 do 4 sierpnia. Jest troszeczkę tych atrakcji, więc jeżeli chcecie przyjechać na dłużej, a warto, naprawdę, Gdańsk jest piękny. Nie tylko muzea, ale również ten jarmark dominikański, o którym wspominałam, już będzie. I tak jak mówiłam, najlepiej targ staroci, bo ubrania to można dostać w każdej galerii, prawie że w każdym sklepie.
No a ze starociami to różnie bywa, tak? Będzie możliwość nawet pojechać na plażę, na Stogi Jelitkowo, czy wykąpać się w jeziorze, które jest przy hotelu. Przy hotelu i nie blisko pola ogniskowego, na które Państwa bardzo serdecznie zapraszamy. Tutaj też będzie wchodziła to kwestia zabezpieczenia PPOŻ, także będę musiała wypożyczyć gaśnicę, bo niestety nie mam, ale mam takie możliwości, więc porozmawiam z kolegą strażakiem. Kochani, o bezpieczeństwo musimy dbać, tak? Także wypożyczenie mnie gaśnicy też być może coś będzie kosztowało. Nie wiem, jeszcze nie obiecuję. Natomiast, kochani, jeżeli będą informacje w mailu, zostają między nami, tak? Przygotowane są również, tak jak mówiłam, zaproszenia imienne na dniach zostaną wysłane. I kochani, to są naprawdę, przyjeżdżajcie z dziećmi, naprawdę jest mnóstwo atrakcji i kochani, zapisujmy dzieci do harcerstwa, warto, tym bardziej, że my odkłamujemy historię, uczymy wartości i ci, którzy byli wcześniej w harcerstwie, to pamiętają z dawnych lat, jak było wesoło, miło. I tutaj piosenka kolejna harcerska, harce wycieczki poznać moc. La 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 la. Tak, <laughs> słoń mi na ucho nadepnął, ale lubię śpiewać. <laughs> Także kochani, pośpiewamy sobie, popląsamy na obrzędowym ognisku, a nie będę wszystkiego zdradzać. Nie, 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 bo w trakcie obrzędowego będzie kilka niespodzianek, natomiast później będziemy mogli swobodnie już sobie porozmawiać, posiedzieć przy ognisku. Zapraszamy nie tylko tutaj z województwa pomorskiego, ale z całej Polski. Jeżeli ktoś da radę, to również z zagranicy. Wszystkich suwerenów bardzo, bardzo serdecznie. A nawet tych, którzy chcieliby być suwerenami i zapisać do naszego harcerstwa dzieci od zerówki aż dorośli też mogą. Jak najbardziej. Nie ma problemu. Także czekamy na Was. Rozsyłajcie ten film i harcerskie pozdrowienia. Czuwaj, naczelnik, harcmistrz Beata Musa.